20:30, Rzym. Możemy, proszę Państwa, startować z tematem już ostatnich meczów drugiej kolejki. Powoli się kończy faza grupowa, ale wiemy dobrze, że to jest druga kolejka. To są ostatni dzień do drugiej kolejki. I dzisiaj, proszę Państwa, swój mecz o wszystko gra reprezentacja Serbii. I ich rywalem zespół, który sprawił ogromną niespodziankę, ogromną sensację w meczu z reprezentacją Holandii, wygrywając 2-1, jednak ta Holandia przed dwoma wczoraj się uratowała. I teraz Serbia gra o wszystko z tą Słowacją. Mówię, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, nawet tych czarnych koni, czyli Serbii i Słowacji. Skład Słowaków. Na bramce Dubravka, w obronie Pekarik, Szatka, Skriniar, no i Lobotka, to jest skład Słowaków. Oczywiście trenerem Słowaków już to jest, mówię, Kolasek to jest trener oczywiście Słowaków, no i skład Serbów. Na bramce bramkarz Standerem, Rajkowicz, w obronie Milenkowicz, Mladenowicz, w pomocy Lukas Randelowicz. Oj, w ataku najbardziej doświadczony zawodnik Ajaxu Amsterdam, napastnik Ajaxu Dusan Tadic. Nie ma dzisiaj w składzie Vlahovicia i Milinkowicza Savicia, ale to chyba tylko ze względu na to, żeby w meczu, tym trzecim, ostatnim meczu był do dyspozycji właśnie Milinkowicz-Savic, który moim zdaniem ma pomóc w meczu z Holandią, meczu awans z Serbii. Ale pierwszy warunek, żeby ten mecz o wszystko był, muszą wygrać ten mecz, pierwszy mecz o wszystko ze Słowakami, który też łatwym nie będzie meczem. Zaczynamy ten mecz!
Ultimi istanti. Giusto il tempo di far sentire alle due squadre come si tifa qui a Roma.
To jest Rzym, tutaj mamy, widać po deszczu, chmury po deszczu, tutaj jest taka no wilgotna pogoda, 14 stopni, ale mam się wydaje, że przy tej zimnej w miarę pogodzie, bo dzisiaj nie jest zbyt ciepły dzień w Rzymie, jednak mam nadzieję, że ten mecz nam ociepli całe widowisko, bo na razie jest chłodno dość w Rzymie, ale mam nadzieję, że ten mecz sprawi, że będzie nam ciepło. 2 maja, zaczynamy! Zaczęli Słowacy, już tutaj Serbowie ruszyli do kontry, do Witka, ale strzelają słupek. Byli blisko Serbowie, zespół z Bałkanów.
Scendi!
Skriniar. Szatka. Pekarik. Lobotka. Lobotka tutaj ma partnera. No Lobotka to oczywiście zawodnik Herthy Berlin. Był zawodnik Herthy Berlin, który wiem, no, razem z Dubrawką kąsili rywali. I dobitka, nie ma bramki! Co tutaj się wydarzyło? Jak to w ogóle po tych dobitkach to nie wpadło? To jest niemożliwe. Szansa dla Serbów! Broni to Dubrawka, broni to Dubrawka, no nieprawdopodobne. Jak to w ogóle nie padło do bramki? Trzy dobitki, to powinno być 1-0. Co tu zrobił Skriniar i Lobotka? No nie trafili. Mladenović, zawodnik Legii Warszawa, nie zdobył Pucharu Polski z Legią. Nie zdobył także mistrzostwa, no słaby sezon Mladenowicza jednak. Pamiętamy jego występy jednak w lato w europejskich pucharach jednak były dobre, ale teraz już te występy są trochę słabsze. I już nie jest tak ważną postacią jak w lato w eliminacjach do Ligi Europy, czyli Ligi Mistrzów, Filip Mladenović. Jednak teraz chciałby Serbią wyjść z grupy. Uwaga, Pekarik. Pekarik! Ależ teraz chyba jest tak jest piłka dla Słowacji. Pekarik, Skriniar. Pekarik, Szatka ma partnerów. Pekarik do Skriniara, ależ jednak niedokładne podanie. Cały czas 0-0. Tutaj w Rzymie, na Stadio Carpio nie wkręcił tego Tadic. To musi być teraz 1-0. Szatka! No <laughs> wiemy, no. Oczywiście gra Szatka przeciwko Mladenowicza. Mecz Szatki przeciwko Mladenowiczowi, czyli dwóch największych rywali Legia i Lech oczywiście. Jak był mecz Legia Lech oczywiście przeciwko siebie grali gol! 1-0 dla Serbii! Oni to zrobią na minutę przed końcem pierwszej połowy. Dusan Tadic! To był Dusan, ale to jest podanie na wolne pole. To wolne pole, uwolnili się Serbowie. Pomyśleli, no Dusan Tadic no po prostu musiał to wykorzystać. No nie było innego wyjścia. Prowadzą Serbowie 1-0. Okej, wiemy, że te setki były budowane przez Słowaków. Uwaga, Pekarik. Pekarik ma partnerów, Pekarik ma tutaj wolne pole do Dubrawki. Dubrawka, Pekarik. Pekarik tutaj no już ma swoje lata, ale jednak doświadczenie pomogło w meczu z Holandią. Tak mówili w prasie, że jego doświadczenie pomogło. Teraz Dusan Tadic. Tadic 2-0! Dusan Tadic! To jest drugi gol w tym meczu. I drugi gol dla Serbii. Serbia coraz bliżej pokonania Słowaków. Jednak jest jeszcze druga połowa. Mówią się w piłce, że 2-0 to jest wynik niebezpieczny. I tak chciałaby w to uwierzyć reprezentacja Słowacji, która jednak musi w drugiej odsłonie bardziej tutaj stworzyć sytuację i je po prostu wykorzystywać. 2-0 prowadzą Serbowie ze Słowakami.
Jak na razie, no mamy ciekawą sytuację w tej grupie. Jeśli Serbia wygra, to będą mieli wszystkie zespoły, które będą mieć 3 punkty, a więc ostatnia kolejka, no wszystko może praktycznie przynieść. 3 punkty po dwóch kolejkach, no to byłby po prostu niesamowite. Wszystkie zespoły po 3 punkty. Dominacja Serbów. Była zmiana formacji Słowacji. Zaczynamy drugą połowę! Obydwa reprezentacje musiały się mocno przygotować na tą drugą połowę, bo to jest druga połowa strasznie teraz pod presją są Słowacy. Uwaga, Mladenowicz, no zespół, który pokonał jednak Holandię, to jednak nie mogą sobie pozwolić na taką rozczarowanie w meczu też z Serbią. Jednak ta grupa jest tak mega dziwna, bo jednak Holendrzy, którzy przegrali, pokonali Portugalię też. Więc może też i Słowacja przegra z Serbią. Uwaga, Lobotka. Pekarik ma partnerów, Pekarik, szansa, Pekarik, on to strzelił! Ależ ładny gol! To jest bardzo ładny gol. Strzelił to w pot. <laughs> Jakby po prostu nie mógł sięgnąć Rajkowicz tej piłki. Strzał jakby poza zasięgiem Rajkowicza. Pod poprzeczkę. 2-1 już prowadzi Słowacja. Szybka odpowiedź. Na początku pierwszej połowy. No w końcu Słowacy dopięli z tego. Uwaga, Tadic, Tadic będzie 3! Blokowy ten strzał, blokuje ten strzał Szatka. No niemożliwe. Lobotka. No w meczu Portugalia-Holandia byliśmy comeback. Jednak to... Uwaga. Pekarik. Lobotka. Ma tam wolne pole Lobotka. Jest szansa, będzie 2. Aj, było blisko. Co robi trener Polasek? Ma Mladenowicz. Mladenowicz! Ach, miał pecha Filip. Miał pecha Filip Mladenowicz. Jest Szatka. Jest Lobotka. Ma tutaj partnera. Jest Skriniar. Jest Skriniar! Gol! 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 Jest remis 2-2. Jest remis 2-2. Milan Skriniar. Ależ tutaj no Słowacy dopięli swego, no niemożliwe. Jednak to zrobili Polasek, Milan Polasek, to jest najlepszy trener, jaki mógł być. Tadic, Tadic może teraz Serbia jednak odpowie. Uwaga i broni dobitka 3-2. Mladenović. Nie, to był chyba Milenkowicz, ale gol! Jest gol na 3-2. Serbia znowu na prowadzeniu. No mecz jest naprawdę przewrotny. Nie spodziewałem się takiego meczu. Nikola Milenkowicz, tak dokładnie. Zawodnik Lazio. Był zawodnik Lazio. Okej. Skriniar.
O, chodzi, że Empoli. Uwaga, Lobotka. Jest siatka, no może będzie remis, kto wie, uwaga. Jeszcze może, no Serbia to, że odrobiła straty i straciła teraz bramkę, to też nie oznacza, że jeszcze, no, nic w tym meczu nie zrobią. Jeszcze mają pół minuty, ponad pół minuty, 45 sekund. Uwaga, Skriniar. To jest dużo czasu. Mogą strzelić nawet dwie bramki spokojnie w tym czasie. Uwaga, jest Pekarik, dobitka. Ale wolne pole mają Serby. No, odrobili straty, jednak stracili bramkę. Wiem, że ziomek. Tak, możesz tam skręcić, bo wiem, że będzie studio pomeczowe, wiem o tym, wiem. Uwaga, Pekarik. Mamy 9 sekund do końca. Słowacja raczej ten mecz przegra. I ha, nie jak tak, Słowacja przegrywa. Ta Słowacja, która jednak tak zaskoczyła z Holandią, teraz przegrywa z Serbią. Jednak to był wcale nie ten taki, powiem szczerze, słaby mecz Słowaków. To był dobry mecz Słowacji. Szczególnie ta druga połowa to była jednak comeback, a jednak porażka, bo ta bramka Tadicia Milenkowicza przesądziła o zwycięstwie CS Serbii. Zawodnikiem meczu
Jest Niezabitowski.
Niezabitowski. <laughs> Nie no, został Dusan Tadić bez wątpienia oczywiście. Podobny do tego nazwiska, co ma Damian. Bardzo podobne. Moim zdaniem jest nawet podobny do tego Dusana Tadicia, bo jakby taka fryzura podobna. Taki styl bałkański typowo. Dwie bramki Tadicia. Tak jest, Serbia wygrywa 3-2 i jest niesamowicie ciekawa sytuacja w grupie C. Holandia, Portugalia, Serbia, Słowacja po 3 punkty po dwóch kolejkach, a więc trzecia kolejka będzie bardzo emocjonująca. Zapraszam na jeszcze dzisiejsze spotkanie grupy D. Czechów za nią chyba, tak jest, no tak.